Hej, dzisiaj robimy test wojanków. Dobra, pierwszy to będzie truskawka malina. Jakby co, to są dostępne w Żabce. W mojej już nie ma, bo się wszystkie wyprzedały w godzinę. Rozumiecie? W godzinę. Ale ja mam takie sekretne sposoby, wiecie. Oje. Dobra, więc jak otworzę, to wam pokażę. Okej, otworzyliśmy go. Teraz sprawdzimy, jak pachnie. No właśnie tak truskawkowo, też trochę malinkowo, więc teraz spróbuję. One są takie dobre. Przepyszne. Temu daję 9 na 10. 9,5 na 10. One są takie dobre, bo nie chcę, wiecie, tak dużo dawać na razie na pierwszy start. Jak ten będzie gorszy, to temu daję 10. Dobra, więc teraz pomarańcza brzoskwinia. Tak to się otwiera. Dobra, mamy. Więc teraz spróbujemy. Mniam. Ten 10. 10. 10 są takie dobre. Tak wam polecam. Dobra, wszystkie te mają 10, bo są takie dobre, ale mi się wydaje, że ten pomarańcza brzoskwinia jest trochę lepszy. Więc mega dobre, polecam. I pa pa!